Justyna Żyła, rozpoczynając swoją przygodę z Tańcem z Gwiazdami, przedstawiła się widzom jako była żona skoczka. Najwyraźniej świadoma faktu, że tylko z tego powodu producenci zaproponowali jej udział w programie. Bycie byłą żoną skoczka to na razie jej największe życiowe osiągnięcie. Ale to się zapewne wkrótce zmieni, bo Żyła jest ambitna i zmotywowana. Niestety, obecnie ma największe szanse na sukces w postaci zapisania się w 14-letniej historii Tańca z Gwiazdami jako najgorsza uczestniczka, która przy jednocyfrowych notach najdłużej utrzymała się w programie. Chociaż ostatnio radziła sobie całkiem dobrze, co doceniła nawet surowa Iwona Pavlović. Justyna poprawiła sylwetkę, chwali swoją taneczną partnerkę Tomasz Barański. Przyszła tutaj tak naprawdę z niepoprawną sylwetką. Nogi do środka, kolana ugięte, plecy okrągłe. Teraz rozkwita, będzie pięknym łabędziem. Trenujemy też Justynę mentalnie, żeby starała się przełamać swoje obawy w tańcu. Na razie Justynę najbardziej interesuje, co na temat jej postępu w tańcu sądzi były mąż. Wręcz nawet wygląda na to, jakby wszystkie medialne decyzje od czasu jego wyprowadzki podejmowała tylko z myślą o tym, jak wypadnie w oczach Piotrka. Mam nadzieję, że gdzieś w głębi duszy mnie wspiera, wyznaje tęsknie w rozmowie z Superexpressem. Ale nie wiem, czy ogląda moje występy i wysyła SMS Y. W miniony piątek mógł się z tym wszystkim nie wyrobić. Bo sam startował w konkursie skoków w Klanicy i poszło mu dużo lepiej niż Justynie.